Piątek, godzina piąta pięćdziesiąt, startujemy do Besisahar. Przed nami sto siedemdziesiąt kilometrów, ale to aż siedem godzin jazdy. Także konkret.
Przejechaliśmy godzinę dwadzieścia. Krótka, krótka postój chyba taka śniadaniowa. Albo na siku, na kawę. No powiem szczerze, jest nieźle. <clears throat> Ciężko to drogą nazwać. Jest trochę asfaltu czasami, ale głównie jest głównie kamienie, dziury. No i taka prędkość przelotowa w maksie pięćdziesiąt na godzinę. A tak to dwadzieścia, dziesięć. Trochę stoimy czasami. No nieźle, nieźle, naprawdę. Już rozumiem, rozumiem dlaczego te sto siedemdziesiąt kilometrów to będzie siedem godzin. Uch.
Way down in the shadows, and the perverted fear of violence chokes the smile on every face, and common sense is ringing out the bell. This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell.
And all the roads jam up with credit, and there's nothing
Kolejny postój. Google pokazuje, że mamy jeszcze dwie i pół godziny. Jakoś tam im bardzo nie wierzę, ale z drugiej strony, jak się popatrzy, że do Katmandu mamy trzy i pół godziny, to jest jakaś szansa, bo właśnie tyle już żeśmy jechali. Ale tyłek boli, kurczę, naprawdę konkretnie już. Ciasno jest, gorąco. Okien nie chcą otworzyć, bo im zimno. W kurtkach siedzą w środku wszyscy. Koleś koło mnie śpi, leży mi na ramieniu. <laughs> A przynajmniej nie śmierdzą. To jest, kurczę, bardzo pocieszające. W ogóle zero smrodu. Dam radę.
This is the road to hell.
Na koniec zostałem sam. <laughs>